Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj sobie roz, rozpołowimy silnik z komara, nareszcie, po tutaj oczekiwaniach. Jakbyście dobili dziesięć łapek, to może pojeździmy sobie ogarkiem, zrobię jakoś tutaj e, odcinek z niego. No to widzimy się w odcinku. Dobra, mamy tutaj silnik i tak. I nawet nie trzeba ściągacza, tak patrzę, bo już mamy tutaj, jak widzicie, tu mamy szparę, bo to się samo już, jak odkręciliśmy śruby, to się samo już wszystko zrobiło, więc wystarczy troszkę nawet odklupać może. Nowym młotkiem coś kupiłem. Nie wiem, czy tak to pójdzie. O! Widzicie, o kurde, teraz na olej pójdzie. O, ja ciebie, dobra. Awaria mała. Dobra. Ech, dobra. Moment. O, dobra. Co tu się stanęło? Dobra, tu jakaś choineczka wyleciała, widzę. Nie wiem, jak to tu siedzi za bardzo, więc się nie znam. Dobra, tak to wygląda. Pokażę, o, patrzcie. Dobra, i to tu było nie tak, że mi biegnie chuj. Mhm, dobra. O, ja ciebie, to jest rozwalone. Nieźle. Taka sprężyna jest w ogóle. To nieźle. To nieźle. Dobra, a jak to, to wygląda? No, trochę wytarte. O. Nieźle, nieźle. I tak są uszczelki do wrzucenia, już to mogę ściągnąć. Pyk. Do śmietnika sobie wrzucę. Dobra. No, łatko schodzą. No, pierwszy raz widzę takie coś. Ciekawe. Czy jakoś napina tu, czy jak to działa? Chyba tak. Mhm, to jest takie wcięcie na komputerze. Nieźle. Mhm, dobra. No, dużo oleju jest. Widzę. Dobra, nie wiem skąd ta choineczka wypadła, ale dobra. I to chyba musiała być tu. Nie jestem pewny, gdzie ona mogła być. No bo pierwszy raz ten silnik rozkładam, w ogóle jakiś silnik. <laughs> Choineczka. Nie wyciągnąłem chyba. Jest góra dół jakiś luz? Nie, nie czuję, nie czuję. Siedzi chyba dobrze. Dobra. Dobra.
Nie no, tu chyba jest całkiem okej. Nie, chyba jest okej całkiem. Także ten, no, to do boku sobie odłożę. Kurde, mogę sobie rękawiczki ubrać. Dobra, mam sobie rękawiczki ubrałem. Tu mamy skrzynię. Chodzi tak se. Chyba nie schodzi. A to co to jest jakieś dziwne w ogóle. Pierwszy raz takie coś widzę. <laughs> A bo to jest cały ten mechanizm skopki, tak? No. No to pińcyki. To, to ten wałek musiał chyba być ewidentnie gdzieś tu. Yy, nie wiem gdzie to było. Chyba tu, ale... Może o, mo... No może nie. No. <laughs> No ewidentnie to jakoś tak musiało być chyba. <laughs> Nieźle. No to sobie ciągnę. Wszystko do boku robię sobie. Karter. Jest całkiem good stan. Dobra. Odłożę tą połóweczkę tego silnika tu. Co to za podkładka? O ja ciebie. Nie wiem, będę składał, to będę oglądać poradnik jakiś. Puh. Ale opiłek. Dużo, nieźle. O ja, tu wyciekło mi całą chusteczkę. O ja. O ja cię. To nieźle. No żeby wyciągnąć wała, bo takie sprawy to musiał... Ja jakoś to wybić, nie wiem. Próbujmy młotkiem. O! Opłacało się ten młotek kupić. Wbiłem sobie skrzynię lekko. Chyba to jest skrzynia. No, łożysko tu mam. No, łożyska i tak będą do wymiany. Będę jakieś S K F-y dać? Lub coś takiego. No nie wiem, czy to jest ten pełen. Próbujmy wał wybić. No, wchodzi. Nie Nie wiem, gdzie mam opalarkę znowu, kurde. Tak, no może coś takiego może wyjść to. Kurde, ta pokrywa mnie denerwuje, dobra. Yy. Nie wiem, czy ten wał chyba się nie wbije, bo tu mam wał. Kurde, nie wiem, czego wybiję. Chciałbym go wybić. Nie wiem, chyba nie wyjdzie. Kurde. No, bo rozwalę jeszcze. Nie wiem, to łożysko, kurde. He? Nie wiem, taki stary silnik i tak dobrze to łożysko chodzą. Ale czemu mi tu coś nie chce? Nie, to było trzeba na ciepło. No teraz nie mamy za bardzo na ciepło dać, więc... <laughs> Mm, nie wiem, czy to będzie koniec tego odcinka, czy coś. Bo jakby no... Nie wiem, co tu wybić. To by można było, ale to jest... O ja ci synu. O ja ci. Aha, bo to... A, bo już nie ma sprężyny. Wywaliłem ją? Można by to było ściągnąć. Dobra, trzynaście. Sobie wałek też wyciągniemy. To nie było. Pójdzie. Wyjdź. Wyjdź. O! Wychodź, Malina. Malina! Wyłaź. Pięknie. No i cyk, fuch, zrobione. Kurde. A z tego wybiję go. Wybijemy sobie. O, pokaż ten stan tego. Mhm, dobra. Też idę do tego mojego takiego czegoś, co zrobiłem. No, ciekawie, ciekawie to wygląda. O ja cię to będzie wybijanie, nie wiem. Będę musiał nagrzać to wybić. To co to jest? Nie wiem. Będzie trzeba wszystko umyć sobie. Nie wiem, co z tym wałem. No na pewno go jakoś na ciepło go na pewno wywalę. Żeby wszystko fajnie umyć. I zrobić. To tak, to było dzisiaj na tyle. Rozpowiliśmy sobie silnik. Nie wyciągliśmy niestety wału, bo nie mam aktualnie opalarki na stanie. Gdzieś poszła sobie, nie wiem gdzie jest. Więc sobie to zrobię poza odcinkiem. W następnym odcinku nie wiem, co będziemy robili. Zobaczymy jeszcze. Może coś jakieś, czegoś innego, może ramę zaczniemy robić, nie wiem, dobra. Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten silnik. <laughs> Cześć.